Szanowni Państwo, zacznijmy od odpowiedzi na jeden zarzut, który z reguły pojawia się wobec nas, organizatorów manifestacji antyimigranckich i organizatorów takich protestów. A mianowicie, że my rozniecamy konflikty na tle narodowym albo rasowym, albo religijnym. Otóż trzeba sobie powiedzieć bardzo wprost. Nasze manifestacje i skuteczność naszych działań są jedynym gwarantem tego, że w Polsce takich konfliktów nie będzie. Wszędzie tam, gdzie społeczeństwo nie protestowało, wszędzie tam, gdzie ludzie ulegli iluzji zbyt daleko posuniętej tolerancji, multikulturalizmu, różnych lewicowych współczesnych ideologii, zupełnie oderwanych od życia. Tam wszędzie pojawiły się problemy, których wcześniej nie było. Tam pokojowo żyjące społeczeństwa, mające swoją kulturę, ukształtowaną przez setki lat, różnych konfliktów, w których docierały się te społeczeństwa. Tam pojawiły się nowe konflikty, których nigdy wcześniej nie było. Pojawiły się całe dzielnice ludzi obcych kulturowo, wyznających zupełnie inny system wartości, inną religię. A więc nie jest tak, że to my, jak próbuje się to poprzez jakieś szkolenia ideologiczne policjantów czy prokuratorów ukształtować i później nas oskarżać przed sądem, że to my wywołujemy nienawiść, jak to oni mówią, na tle narodowym. Nie chodzi o żadną nienawiść, chodzi o zdrowy rozsądek. Żyjemy dzisiaj w czasach, w których posiadanie zdrowego rozsądku, odrobiny krytycyzmu przy całym współczesnym kulcie indywidualizmu stało się przestępstwem. Okazuje się, że mówiąc o tym, co dzieje się za granicą, można być cenzurowanym w mediach. Nie wiem, czy Państwo o tym słyszeli. Kilka dni temu Niemcy, którzy pouczają nas o wolności słowa, w swojej publicznej telewizji usunęli partię, która jest przeciwko imigrantom, alternatywę dla Niemiec, z debaty, ponieważ pozostałe siły stwierdziły, że ona nie pasuje do tej debaty i nie należy z nimi rozmawiać. W Polsce jest jeszcze wolność słowa, w Polsce możemy swobodnie manifestować, w Polsce możemy dyskutować o takich rzeczach. Wprawdzie nie jest nasza opcja w żadnym wypadku promowana w mediach, ale od czasu do czasu mamy możliwość wyartykułować nasze argumenty. Telewizje jakieś tutaj przyjechały, miejmy nadzieję, że pokażą Państwa, dlaczego Państwo tu przyszli, co Państwo robią. I to my możemy zagwarantować to, żeby w Polsce panował pokój, żeby ludzie żyli ze sobą we względnej zgodzie, że jeżeli jest jakiś imigrant, to on może być traktowany z tolerancją, bo to jest 1 na 10 tysięcy, a nie 1 na 10. Wszędzie tam, gdzie pojawiają się duże grupy ludności obcej kulturowo, tam dochodzi do konfliktów. Przypomnijmy sobie, czy nie potrafimy wyciągnąć wniosków z naszej historii, co było przed II wojną światową. Mieliśmy bardzo liczne mniejszości narodowe. Mieliśmy mniejszości, które nie akceptowały państwa polskiego, tak jak dzisiaj na przykład ludność arabska nie akceptuje państwa francuskiego. Kibicuje innym drużynom, kiedy są mecze.
Jak to wyglądało przed II wojną światową? Mieliśmy terroryzm mniejszości narodowych, mieliśmy bijatyki, mieliśmy konflikty. Mówi się, narodowcy źli, bo przed wojną uczestniczyli w bijatykach. No dobrze, ale kto był po drugiej stronie? Ktoś był, prawda? Znikąd się te konflikty nie wzięły. I w tej chwili to, co próbuje się realizować w całej Unii Europejskiej, jest prostą drogą, żeby zafundować nam te same problemy, jakie są w Berlinie, Paryżu, Londynie, a często też już w mniejszych miastach. Jedną rzecz warto tutaj podkreślić. Z czego wynika ta polityka Unii Europejskiej? Otóż ona wynika po pierwsze z pewnego ogłupienia, do jakiego doszło w zachodnich państwach, które po 1968 roku ideami nowej lewicy, ideami marksizmu kulturowego mają tak przeżarte umysły, że prostych faktów nie chcą dostrzec, wypierają je poza swoją świadomość. Ale to wynika też z jeszcze jednej rzeczy. Niemcy leczą swoje kompleksy po II wojnie światowej. Niemcy chcą udowodnić całej Europie i światu, że nie są już rasistami, że są tolerancyjni, że nie są tymi samymi Niemcami, którzy byli zdolni do Holokaustu. I my, przyczepieni do Unii Europejskiej, stajemy się ofiarami niemieckiej polityki leczenia kompleksów. Bo cała ta operacja wpuszczenia do Unii Europejskiej bez żadnego oporu, bo widzieliśmy to, że jak premier Węgier Viktor Orban postawił opór, to zaczął być piętnowany jako prawie rasista. Postawił płot i okazało się, że to jest naruszenie praw człowieka. Oskarżał go kto? Premier Austrii, który miesiąc później sam postawił płot, bo stwierdził, że już nie jest w stanie sobie w Wiedniu poradzić ze zbyt dużymi grupami napływających tak zwanych uchodźców, które, jak słusznie tu zauważono, tak naprawdę są imigrantami ekonomicznymi. W związku z czym musimy jasno sobie to powiedzieć. Polityka Unii Europejskiej jest głupia i do niczego nie prowadzi. Nie możemy bać się odrzucenia polityki Unii Europejskiej. Nie trzeba być nawet eurosceptykiem, żeby to stwierdzić. Jak ktoś uważa, że Polska na tych funduszach unijnych zyskuje, niech sobie tak uważa. Ale w tym obszarze imigracyjnym polityka Unii Europejskiej jest absurdalna. Trzeba ją jak najszybciej odrzucić. I jak państwo polskie ma się wobec tego zachować? Oczywiście nie powinno jej realizować. I tutaj jest ważna rola lokalnych protestów. Dlatego, że rząd zawsze może zachować się odważniej, kiedy widzi, że ma społeczeństwo, które daje wsparcie w pewnych działaniach. Czy Jarosław Kaczyński w swoim wystąpieniu sejmowym powiedziałby tak wyraziście na temat zagrożenia związanego z uchodźcami, za co był później krytykowany przez media, gdyby wcześniej w kilkudziesięciu miastach w Polsce nie było protestów antyimigracyjnych organizowanych przez Młodzież Wszechpolską, Obóz Narodowo-Radykalny, Ruch Narodowy, Kongres Nowej Prawicy, różne partie ideowe, prawicowe organizacje? Oczywiście nie.
Dlatego im większa presja takich organizacji właśnie społecznych, oddolnych, narodowych na siły głównego nurtu polityki, tym większa szansa na to, że nie powielimy błędów Zachodu. To jest nasze zadanie. I jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, żeby nie było tak, że nasze wystąpienia mają charakter wyłącznie negatywny. Stowarzyszenie, które nas tutaj zaprosiło, nazywa się Polska Pamięć i Tożsamość. I musimy też o tym zawsze przypominać. My nie jesteśmy tylko przeciwko islamizacji Europy. My jesteśmy za Europą chrześcijańską. Model Europy zateizowanej, laickiej, tak jak Francja po rewolucji, obecnie ta Republika Francuska, ukształtowana m.in. przez masonerię. To nie jest nasz wymarzony model. Polskę próbowano ateizować przez pół wieku komunizmu. Na szczęście się to nie udało. Ponad połowa społeczeństwa ciągle jest praktykującymi katolikami. W tym jest nasza nadzieja. My nie musimy bronić naszych wolności w imię tolerancji. My możemy bronić naszej wolności w imię miłości chrześcijańskiej. I tą miłość też praktykujemy, to jeszcze warto powiedzieć. Polska jest po pierwsze państwem, z którego najwięcej misjonarzy wyjeżdża do państw, jak to się kiedyś mówiło, trzeciego świata, dzisiaj chyba to już niepoprawne politycznie, do Afryki, do Azji. Po drugie, organizacje pomocowe polskie udzielają jednej z większych pomocy, również oddolnych, do państw ogarniętych wojną. Także nie jest tak, że jesteśmy obojętni na krzywdę, jak to się nam zarzuca. Tylko uważamy, że trzeba pomagać u źródła problemu, a nie problemy przenosić do nas. Bo to nie przyniesie żadnego pożytku. Ani nam, ani tym, którzy cierpią krzywdę w państwach ogarniętych wojną, czy gdzie panuje bieda. Także bądźmy mądrzy przed szkodą, stawiajmy opór, bądźmy aktywni. Dziękuję wszystkim, którzy tu przybyli. Czołem Wielkiej Polsce!
Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, suwerenność nam odbiera. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, suwerenność nam odbiera.